W dzisiejszym odcinku przedstawię, w jaki sposób możemy zbudować nową listę, która będzie miała wartości przeplatane z dwóch list, które zostały wcześniej tutaj wymienione. Te wartości zaczynają się właśnie 10a, ponieważ mamy tutaj dziesiątkę, a potem a, potem 20b, ponieważ jest tu 20 i później b. W jaki sposób możemy uzyskać ten efekt? Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że tutaj przyda nam się przede wszystkim iteracja po wartościach, więc moglibyśmy zapisać pętlę for, która będzie iterować po pierwszej liście, a następnie zapisuję kolejną pętlę, która będzie iterować po drugiej liście. Ale jak tutaj zobaczymy, ten zapis nie do końca sprzyja przeplataniu, ponieważ każda z tych pętli koncentruje się na tym, żeby przetworzyć wszystkie wartości z jednej listy, a potem z drugiej listy. Ciężej jest tak przeplatać. Moglibyśmy jeszcze próbować tutaj wykonać zagnieżdżanie. Zobaczmy, czyli mamy pętlę w pętli i tutaj wyświetlamy te wartości, ale w ten sposób nie do końca jest to dobra droga, ponieważ te pętle, one będą mnożyć przypadki. Tutaj widzimy, 4 razy mamy 10, bo 4 wartości były w B, później 4 razy mamy 20, bo 4 wartości były w B. Także mamy tych wywołań znacznie więcej i to jest niekoniecznie dobry kierunek. Tutaj jest mniej efektywnie, ponieważ my nie potrzebujemy łączyć każdej wartości z każdą, my potrzebujemy tylko po prostu pary przetworzyć. Dziesiątkę z A i nic ponadto, 20 z B i B już później nie używamy, więc używanie pętli w pętli w tym przypadku jest nie do końca optymalne. No i teraz tak, w jaki sposób możemy to rozwiązać? W jaki sposób możemy przeplatać te wartości? Pierwszy pomysł, jaki mogę tutaj zaproponować, wynika z użycia indeksów, bo jeżeli zwrócimy uwagę na indeksy, to zobaczmy tutaj, 0 mamy w tym miejscu, 1, 2 i 3. Skoro pracujemy z listami, możemy właśnie myśleć o tych indeksach i zobaczmy, jeżeli ja bym użył indeks 0 i tutaj bym też napisał indeks 0, no to wyświetlają mi się dwie pierwsze wartości i to jest już taki pierwszy krok, który pozwoliłby nam odtworzyć tą listę C, prawda? Jakbym użył teraz tutaj zamiast 0 jedynki, no to zobaczmy, mamy teraz 20b, czyli kolejny krok. I to już jest ciekawe podejście, możemy w tą stronę iść, tylko musimy teraz zwrócić uwagę, że nadrzędną informacją już nie są te wartości, które tutaj mamy, a indeksy, czyli na nich się pierw musimy skupić, musimy je wyprodukować. W jaki sposób możemy to zrobić? Myślę, że tutaj moglibyśmy wykorzystać range. Ja tutaj zapiszę pętlę, która będzie iterować po wartościach z range. Ja tutaj zapisuję 4 wstępnie, potem zmienię to 4, żebym nie musiał za każdym razem aktualizować tej liczby, bo ona w tej chwili jest zahardkodowana. Spróbuję tutaj wyświetlić wszystkie i. Zobaczmy.
I tutaj widzimy 0, 1, 2, 3, czyli wszystkie indeksy, które w tej chwili są potrzebne. Następnie zamiast i używam pierwszą listę, potem drugą listę i zobaczmy. I w ten sposób już mamy tutaj dostęp do par, czyli wyświetlamy 10a, 20b, 30c. Nawet tu mogę już pokazać taką pewną opcję, jaka jest dostępna z poziomu print. Jeśli zapisujemy, mamy taką opcję end, która domyślnie jest ustawiona na wartość mówiącą o nowym wierszu, czyli z każdym wyświetleniem print doklejany jest nowy wiersz. Ja teraz zmienię ten nowy wiersz na spację. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli już nie będzie łamania wierszy, tylko od razu wyświetlę wszystko po spacji. Wtedy mamy efekt taki już bardzo zbliżony do tej listy, którą potrzebujemy. No i teraz tak naprawdę zostaje kwestia związana z utworzeniem listy. Tworzę tą listę przed pętlą, ponieważ chciałbym tylko raz stworzyć tą listę. Następnie już mogę teraz do tej listy wkładać elementy. Wykorzystuję tutaj działanie append i wkładam pierwszy element. Następnie wkładam drugi element, czyli muszę drugi raz wywołać append i już to wywołanie nie jest mi potrzebne. Tak naprawdę potrzebuję tylko raz wyświetlić listę na sam koniec, gdy pętla skończy swoją pracę. No i tutaj zobaczmy, jak wygląda stan listy. W tej chwili ta lista ma przeplatane wartości, więc to jest docelowa postać, na której tutaj mi zależało. Natomiast jeszcze jest inny sposób, a właściwie jeszcze wrócę do jednej kwestii odnośnie czwórki. Zamiast, żeby nie pisać czwórki, możemy tutaj uzależnić wartość od długości listy. Pytanie od której? Biorąc pod uwagę, że to zadanie na razie jest pisane z takim ograniczeniem, że przetwarzamy tylko listy, które mają taką samą wielkość, czyli na przykład lista A musi być tak samo wielka jak B, no to wtedy nie ma to większego znaczenia, na której się liście oprze. Po prostu używam albo jedną, albo drugą listę i pobieram jej długość, bo w tej chwili długość listy A to było 4, więc jeśli się to wyliczy, no to ja wtedy nie muszę tego uzupełniać. Jest to tym bardziej wygodne, że jeżeli bym przetwarzał odpowiednio dłuższe listy, no to już teraz nie muszę czwórki zmieniać na piątkę, tylko len to za mnie już wyliczy. Zobaczmy efekt. Natomiast jeszcze jest jedna rzecz, o której można tutaj wspomnieć, inne rozwiązanie, które jest bardzo zbliżone, ale nie wymaga ono użycia indeksów. Jest to ono związane z wykorzystaniem zip. Ja tutaj może stworzę kolejną listę, listę D i zapiszę taką iterację, czyli na przykład for x, y in zip i przekazuję tutaj iterowalne konstrukcje, czyli na przykład listy. Lista jest iterowalna, więc też mogę przekazać je do zip. I w ten sposób ja tutaj odczytam wartości x, y Ja może zakomentuję ten kod, uruchamiam, zobaczmy. I on pozwala nam przetwarzać pary, więc mogę w ten sposób wykonać bardzo zbliżone rozwiązanie, tylko bez posiłkowania się indeksami, co może być na swój sposób wygodniejsze. Więc ja tutaj zapisuję wywołanie append dwa razy, a następnie wykonuję print, który wyświetli podobny stan listy.